Na dzisiejszej konferencji rozmawiamy o przyszłości, o przyszłości miasta Jastrzębie-Zdrój, o tym, co ewentualnie jako druga noga dla górnictwa może się zadziać w przyszłości w naszym mieście. I dziś yy, ma, gościmy dwudziestu przedsiębiorców z Turcji, gościmy naszych rodzimych przedsiębiorców, próbujemy tutaj właśnie szukać wspólnych interesów, ale też pokazujemy tereny, tereny, które chcemy uzbroić dla przyszłych dużych przedsiębiorców. A jest o czym rozmawiać, bo jest to sto pięćdziesiąt hektarów nowych terenów, które znajdą nowych właścicieli po zmianie planu zagospodarowania, nad którym właśnie teraz pracujemy, oraz będziemy rozmawiali o tym, co na terenach pogórniczych. A tereny pogórnicze, choćby po K W K Jasmos, już dziś są w zainteresowaniu przedsiębiorców i już dziś planujemy bardzo szerokie skomunikowanie ich, zarówno w infrastrukturę drogową, jak i towarzyszącą infrastrukturę wodno-kanalizacyjną czy elektryczną. W dniu dzisiejszym, symbolicznym, bo w dniu konferencji podpisałem umowę notarialną z właścicielem strefy centrum, yy, oczywiście po ówczesnej zgodzie Rady Miasta, yy, gdzie jedenaście hektarów wróciło do miasta Jastrzębie-Zdrój i oczywiście będziemy teraz zlecali koncepcję zagospodarowania tego, cen-, tego centrum, tej strefy. Yy, zawsze mówię, że miasto Jastrzębie jest miastem niedokończonym. Zakup tej strefy jest pierwszym krokiem, aby dokończyć nasze miasto. Przyszłość Jastrzębskiej Spółki Węglowej jest w rękach dzisiaj rządu. Jestem przekonany o tym, że znajdzie się rozwiązanie, ponieważ Jastrzębska Spółka wydobywa surowiec strategiczny z punktu widzenia zbrojeniowego, czyli bezpieczeństwa nie tylko Jastrzębia, nie tylko Polski, ale całej Europy, bo jest jedynym i głównym producentem tego surowca. Turbulencje były w przeszłości i zawsze jakoś się udawało znaleźć rozwiązanie. Jestem przekonany, że dziś również takie rozwiązanie wypracujemy.